Pomysł na grzebanie w wodzie narodził się już kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt lat temu. Pierwsze akcje takie znane jakby medialnie są z początku tego wieku. I tak to po kolei różne jeziora, różne osoby zaczynały po prostu sprzątanie jako organizatorzy. Myśmy się skontaktowali cztery akcje temu jako Perfect Diver, magazyn dla nurków i freediverów, traktujący o przyrodzie, ekologii i środowisku nurkowym wodnym.
Jako Perfect Diver.
I tak staliśmy się partnerem akcji Sprzątanie Świata. To jest czwarty finał, który wspólnie organizujemy podwodny.
Przede wszystkim jest wielka mobilizacja. Środowisko nurkowe jest takie mocno zintegrowane pod tym kątem, że każdy chce nurkować w czystych wodach. Dlatego bardzo dużo nurków przyjeżdża, przychodzi, bierze udział w takich akcjach, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, jesteśmy dumni i bardzo dziękujemy. Ta integracja prowadzi do tego, że dziesiątki nurków wchodzi do wody i wyciąga z niej bardzo różne rzeczy. Są to takie śmieci od takich powszednich typu butelki, po przeważnie piwie, po różne jakieś metalowe części, nie wiadomo do czego służyły wcześniej. Czasami są to skrawki czegoś. Jest dużo plastiku. Nie wiem z takich ciekawszych fantów dzisiaj co się znalazło, bo jeszcze nie zrobiliśmy rozeznania. W zeszłym roku było parę ciekawych śmieci typu wózek dziecięcy czy, czy muszla klozetowa.
Zdarzają się samochody, zdarzają się motocykle, rowery.
Meble.
Naprawdę, naprawdę człowiek jest bardzo ciekawą istotą.
Czasami tak,
Potrafi specjalnie coś przynieść nad jezioro i to coś, co przyniósł, wrzucić do jeziora, nie wiemy dlaczego i po co. A jak widać na takiej akcji jak dzisiaj, gdzie jest osiemdziesięciu nurków, sprzątanie łączy ludzi. A tutaj mamy takie trochę dzikie utopisko. Jezioro Durowskie są takie miejsca, gdzie są śmieci zalegające co najmniej kilkadziesiąt lat. Nie są to śmieci z tego roku, ale są to głównie śmieci stare. Świadomość się zmienia na plus. Są już takie jeziora, w których te akcje trwają od kilku lat, cały czas w tym samym miejscu, organizowane przez te same osoby. I w tych miejscach często widać już, że tych śmieci jest mniej niż było dwa, trzy, cztery lata temu.
z roku na rok.
Mnie się wydaje, że dzieci są świetnie wyedukowane w szkołach. Ja to widzę też po mojej córce, że ma taki nawyk nieśmiecenia, szukania śmietnika, segregacji. Myślę, że problem jest troszeczkę w takich rocznikach mniej więcej naszych, może troszkę starszych, gdzie tutaj faktycznie no nie zawsze to idzie w parze.
Znaczy zasada jest taka, że jak się przyjdzie na takie sprzątanie z dzieciakami rodzinnie, czy z przyjaciółmi, to te dzieciaki, które zobaczą to sprzątanie, wezmą w nim udział, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, myślę, że dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowe, że nie będą potem śmiecić. Więc rośnie nam pokolenie, my już znamy takie dzieciaki, które, nie wiem, w dwa tysiące dziewiątym roku miały na przykład roczek, a teraz sprzątają z nami.
Rośnie świadome pokolenie.
Czyste jeziora to podstawa, ale nie chodzi tylko o czystość taką chemiczno-biologiczną, ale też o tak zwaną, nazwijmy to czystością mechaniczną, czyli o niewyrzucanie szkła, niewyrzucania desek nabitych gwoździami, czy puszek po farbie, czy tego typu rzeczy, które mogą się wbić nogę, w nogę i często się tak zdarza, jeżeli osoba, która turystycznie przyjechała sobie nad jezioro, żeby wypoczywać, spaceruje sobie po wodzie, żeby się ochłodzić, bo na przykład nie umie pływać, więc nie wypływa gdzieś daleko, tylko chodzi sobie w zakresie głębokości półtora metra, może sobie zrobić krzywdę.
Krzywdę.
Jeżeli jest taka ilość nurków jak dzisiaj, osiemdziesiąt osób, i oni zaczynają wchodzić w kilku miejscach do jeziora, które nie jest jakieś super przeźroczyste, widoczność przed wejściem do wody była na poziomie dwóch, może trzech metrów, to po wejściu, po nurkach, którzy sprzątają i wyciągają te śmieci z dna, które są zassane przez dno, ta widoczność spada do kilkudziesięciu, do kilku centymetrów. Dlatego trzeba to robić naprawdę bezpiecznie i z wyczuciem zawsze w parze.